Na moim kanale. Chciałam y, przed chwilą nagrać tutorial do Grow a Garden i dalej chcę, y, ale się nie dało. A czemu? Bo y, nie wiadomo czemu, z nienacka tej, y, za, jak chciałam chodzić, to mi się kamera ruszała zamiast tego. Mam mikrofon jakby to. I to jest tak irytujące. Chyba był jakiś update w ogóle do Grow a Garden, ale nie wiem. Jestem na swoim tym bardziej głównym koncie, na którym ostatni odcinek nagrywałem z Robloxa. Będę znowu budował Bombardino Krokodilo pewnie. Bo obiecywałem. Ale chyba mi się nie uda tego nagrać. Ja chcę chodzić normalnie. Kurde! <laughs> Czekajcie, jakoś mi się uda. Nie, nie uda mi się totalnie. Sorry, no ale głupie Grow a Garden se tak wymyśliło. Nie no, akurat nie głupio, ale... Więc pogram w co innego. Na przykład w Mini Miasto Tycoon. What the hell? Jak ten film będzie miał tysiąc wyświetleń, to daję wszystkim w komentarzach serce i robię A S M R. Teraz wam zrobię nawet. Gdzie moje miasto? O, odradza się.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy to jest World Trade Center? Czemu tu jest jakieś World Trade Center? W sumie nie będę nikomu o tym przypominał. Jeszcze ktoś ze Stanów Zjednoczonych mnie ogląda i będzie płakał zaraz. Nie, ja się nie nabijam z tego, ale tylko tak, tylko tak się mega zdziwiłem i się wkurzyłem na tą grę, że sobie zrobili takie coś. To jest mój najwyższy budynek, tak samo jak tam. Ledwo da się na niego wskoczyć. On jest na wodzie w ogóle. No. Mam mnóstwo wolnego miejsca. Oj, za mało straży pożarnej mają. To im zbuduję więcej. Ja buduję te czterdzieści dwa nowe budynki straży pożarnej. Gdzie jest to straż pożarna? Aha. Zbuduję to tu. Teraz pewnie mi pasuje. Ej, bo ja tutaj mam już niedługo pewnie nowe straż, nową straż pożarną. To było jakoś lepsze. No, lepsze, tylko że muszę mieć dziesiąty poziom, a nawet ósmego nie mam. Zbudujmy tutaj przedszkole. Jak, jak to im niby teraz kolizuje z innymi strukturami? Nagle im pasuje. <laughs> Tutaj jeszcze plac zabaw postawimy. Jakiś ogromny wieżowiec, który nie będzie miał nic nowego do wprowadzenia. Nie, może akurat tego. Znowu mi koliduje tej niby. Lepiej. A teraz jeszcze za mało policji jest. <laughs> Jak im znowu coś nie pasuje, to im zbuduję policję. Tu. Komisariat policji już dwa miliony to aż kosztuje. To mniej kosztowało na początku. To mniej kosztowało! A S M R. A S M R. A S M R. A S M R.
Uwielbiasz wszystkie możliwości pracy? Fajnie wiedzieć. Tylko taka prawda, że ty możesz, że ty pewnie pracujesz tylko w jednej pracy, a nie w paru. Oj, mój stary challenge, czyli stąd na ten budynek przeskoczyć. Iu. Z tego akurat, z, biu, z tego budynku tamtego to się nie da, ale stąd się da. Ej, czekaj, zły wieżowiec. Ten wieżowiec. Tak? Tak, ten. No kurczę, czemu ja nacisnąłem dwa razy skok tak szybko? Piu, piu. No, udało się. Nie. Amenos. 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 Uuu. Hop, hop. Nie umiem tego zrobić. Tak sobie zrobię. Teraz sobie jeszcze zrobię prostą drogę. Tam. Teraz jeszcze zrobimy stąd tu. I zaraz będzie ósmy poziom już tak naprawdę. To naprawdę, to naprawdę to nie, ha ha ha. Ale śmieszne. Robimy sobie dużo kamiennic. Kamienica numer jeden. Kamienica dwójnica. Kamienica trójnica. Kamienica czwornica. Cztery kamienice tu postawiłem. Teraz mam pewnie za mało czegoś. Za mało zabawy, nie pasuje wam to. Dobuduję wam trzy place zabaw. Może nie trzy, ale jedno, jed, co najmniej dwa im tutaj walnę gdzieś. Po dwóch stronach ulicy będzie plac zabaw. Plus trzy, plus sto trzydzieści zabawa. Teraz jeszcze mało straży pożarnej. Przed chwilą wam ją budowałem, jakbyście nie wiedzieli.
Ciekawe, jak głośno to słuchać w nagraniu. Jakby... Aha, z budynkiem nie mogę kolidować, ale na środku drogi to jeszcze może stać ta straż pożarna. Ciekawe, jak ludzie na to zareagują. Pewnie napiszą na jakimś City, City WhatsAppie, że wszystko jest okej i kochają naszą, i że kochają straż pożarną. Ale super straż pożarna, która stoi na środku ulicy. Dobra, czyli mam rozumieć, że ta piłka ma jakieś dziesięć metrów wielkości, tak? <laughs> Albo ten dom. Nie, tu wszystkim pasuje. Bardzo łatwo tędy przejechać. Jak tutaj w ogóle coś jeszcze stoi na środku, widzicie, jakaś ławka. To ja sobie przeskoczę ten dom, bo jestem samochodem. Skaczące samochody. Czemu to jest jakaś flaga? Patrz. Aha, ba, boi się. Boi się jeden. Czy coś jeszcze tutaj stoi w dziwnym miejscu? Oczywiście, że tak. Tutaj też jest niemożliwe do przejazdu, ale ten samochód jakoś przed chwilą tutaj przejechał. Ziomal, ciebie to nawet nie ma. Gdzie mam drugi diabelski młyn? Bardzo trudno się tutaj pokapować. Wcale nie tak, że tu wszystko wszędzie widać. Zaraz będę miał cztery tysiące osób w moim mieście. Bombardino krokodilo, tralalero, tralala. A to jest fajna ulica banków, szkoły, czyli dzieci będą wybiegać z tej szkoły i patrzcie, patrzcie. Tu wchodzą, okradają i, i nic nie robią. Ciekawe, o co mi chodzi, że fajna jest praca, jak oni nawet nie pracują. Czuję się bezpieczny chodząc nocą, czyli jak chodzisz nocą, to się lepiej, to się bardziej bezpiecznie czujesz niż jak chodzisz w dzień. Ja, ja tak nie mam, ale dobra. Nie będę się pytał. A co jak mi naskarży jeszcze? Oj, to była tragedia. Ła. Tu papi papi. A du papi papi. Uahahaha. Zobaczcie, mam teraz dużo miejsca. Ale będę miał mniej. Bo muszę mieć tu przejazd, tak? I tutaj się zmieści tych budynków, to ja nie wiem, ale tutaj ta policja se stoi i nic nie robi.
Szkoła mojego dziecka jest fantastyczna. Park miejski był dziś świetny. W ogóle o co im chodzi, że szkoła mojego dziecka jest fantastyczna, jak jest tylko jedna szkoła? Pierwsza, pierwsza kurde w nocy, a oni tutaj... A patrzcie, co robi ten typ na przykład. Kto normalnie jeździ po mieście od drugiej w nocy, czy tam pierwszej nawet już. I od kiedy dziesięć minut tak krótko trwa? Dobra. O! W ogóle moje miasto to jest jakiś jeden wielki pasek. <laughs> Pasek. O, siłownię mam! Dam im siłownię i duży supermarket. Będziesz silny, jak nie będziesz ćwiczył. Uuu, jej! Sklep z dzikiego, z dzikiego zachodu. Super big supermarket. Co jest? Duża stacja benzynowa jeszcze. O, kurczę. Mamy kolejną budowlę do kolekcji, która jest w drodze, widzowie. O, tu też! Kto normalnie idzie ten... Ła! Siłownia! Ojojoj, nie idź tam, bo zaraz cię ktoś walnie z nienacka. Na przykład ja. Mam prawie dwieście milionów. Nie, nie niszczę tej drogi. Oni chcą, żebym zniszczył drogę jakąś. O, tu też. Tu bym trzasnął jakiś dom duży, który jest mniejszy niż mały dom. To jest jakiś dom Freeza czy co ty? Nie, czekajcie, ja już wiem chyba, co to, jaki dom, jakim, w jakim domu mieszka Freeze. Freeze w takim domu mieszka. Hashtag Freeze w naszym mieście. Dobra, jak wam coś nie pasuje, że kolizuje z innymi strukturami, strukturami, strukturami? Strukturami. To są na przykład, zobaczcie, to, albo, albo jeszcze pewnie dużo rzeczy, albo tą policja, która se pływa. Jakim cudem ten wieżowiec w ogóle jeszcze tutaj stoi? Że on się nie zapadnie mi pod ziemię. Bardzo, bardzo legit, bardzo legit, tak, tak. More legit. O, mogę teraz most kupić wielki. Wielki most. Zrobię sobie most. Stop.
Ile to mnie będzie kosztować? Nie mam pojęcia. Ale pewnie mało. O kurczę. Jakie to jest wielkie! O, oni sobie po prostu takie coś zrobili. Patrzcie, <laughs> co to jest. O, patrzcie, ten, ten idzie, ten idzie tam na most. Jednak nie idzie. Droga europejska. Autostradę będę mógł mieć, jak będę miał siedemnasty poziom. Jeszcze tylko dziewięć. Tak, dziewięć. dziewięć more. Nie wiem, czy to... A może dziesięć. Nie no, dziewięć, jak, jak siedemnaście to raczej dziewięć, a nie dziesięć. dziesięć, ha ha ha. Ha ha ha. Patrzcie, teraz wam zrobię ha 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 na klawiaturze. Patrzcie. Patrzcie, ja wam mówię. Ha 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 ha. It's not ha ha. Robimy speedrun skakania po wieżowcach. Jak małpa. Tu, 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 tu. Czemu nie, nie da się potem skakać, to nie? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie mają dużo zabawy i bezpieczeństwa policyjnego, więc postawię im tutaj trzecią policję z rzędu. Proszę. Chcecie więcej policji? Macie tu trzy policje obok siebie. I teraz jeszcze postawić tutaj latający plac zabaw. Będzie idealnie. O, tutaj jest miejsce na latający plac zabaw. Hashtag te miasto jest jakieś dziwne, bo wszystkie rzeczy latają. Czemu tu jakiś kucharz idzie? <laughs> Co? Personel szpitalu miasta jest lepiej. A ten chłopcy przechodzi przez drogę, zawraca i idzie do swojej chałupy. Śledzimy tego typa. Co on ma za czapkę? On ma jakiegoś Adidasa chyba na głowie.
Aha. Teraz przez... On robi... Co samochody w ogóle robią? A, no właśnie, bo tutaj się kończy droga do... Bo, koń... bo się kończy droga na supermarkecie. <laughs> Idź do Lidla, nie do Biedry. No nie zestraj się. W sumie tutaj nic nie ma po tej stronie. Więc zaraz już będzie. Tylko najpierw trzeba jakąś fajną drogę tutaj dać. Idealnie. Idealnie, mówię. No i teraz jeszcze... Dobra, zrobione. Otoczyliśmy już całe jezioro. <laughs> Jak to wygląda? Moje miasto. Hashtag moje miasto jest tragiczne. I hashtagiem moje miasto jest tragiczne kończymy ten odcinek. M- Możecie też napisać właśnie, yy, w, te, kto napisze w komentarzach hashtag m- moje miasto jest tragiczne, to dostanie serce i odpowiedź ode mnie. I ja wam dziękuję za oglądanie. Ogólnie zostawcie jeszcze suba, bo mamy trzydzieści dziewięć subskrypcji, niedługo będzie już pięćdziesiąt. A ja was żegnam. Pa, pa.